Siadam na grób <clears throat> Oleńki albo Izy i mówię tak: kochani, kochane dzieci, których tam jest blisko dwieście, jestem wobec sytuacji, wobec której sobie w ogóle nie mogę poradzić jako człowiek w kategoriach racjonalnych. I proszę was, żebyście nam pomogli. I mija parę dni i nagle się okazuje, że jest taki splot wydarzeń, które jest odpowiedzią na moją prośbę. Ja temu nadaję takie znaczenie, bo tych sytuacji było wiele. Są cuda dla całego świata i Kościoła i są moje osobiste cuda. I to jest taki mój osobisty cud. To, co, to, co mi pomaga, to mi pomaga nauczanie Kościoła. Kiedy biorę i czytam adhortację apostolską Jana Pawła drugiego o cierpieniu ludzkim, Salvifici Doloris, i zastanawiam się nad sensem i wartością także cierpienia niezawinionego, to odnajduję w tym wywodzie Jana Pawła drugiego moich podopiecznych, którzy uczestniczą, Bożeż Ty mój, no, co też jest tajemnicą dla mnie, uczestniczą przez swoje cierpienie niezawinione łączone z cierpieniem Chrystusa w dziele współzbawiania świata. Zaraz potem można zadać pytanie, no tak, ale Pan Jezus wybrał. W sposób niezawiniony cierpiał i umarł na krzyżu za wszystkich. Mógł, mógł wybrać, wybrał tą drogę i, i znowu to się, te karty mogą się rozsypać, bo, bo, bo nasze dzieci uczestniczą w tym cierpieniu niezawinionym, uczestniczą w dziele współzbawienia świata, natomiast oni, nie, one nie wybierały i rodzice nie wybierali. Więc dalej w jakimś wymiarze właśnie chybił trafił.
Jeżeli nadamy sens przejścia przez bramę śmierci do życia wiecznego, a sens, że kończy się w tym dole i tą łopatą, która przygniata tą ziemię, to jest, to brakuje nadziei na spotkanie. A jak brakuje nadziei na spotkanie, to ten ból jest tysiąckrotnie większy. Na wiarę to ja, to ja wierzę, że się z nim spotkam, ale jakżebym chciał go przytulić. Ale mam nadzieję, że dane mi będzie się z nim spotkać, powie wierzący, a niewierzący powie, nie mam tej nadziei, bo, bo tego nie uznaję. I myślę sobie, że to jest też pewien sposób na to, żeby, żeby mieć radość w zrobieniu tego, co zrobić można. Czasami mając świadomość, że jedyną rzeczą, którą można zrobić, to trzymać za rękę, być przy rodzinie, prosić o pewne gesty i zachowania, które są potrzebne umierającemu dziecku, które idzie do nieba, bo jeśli rodzic mówi do dziecka, że kocha, trzyma za rękę i przeprowadza na drugą stronę, a wiem, że może krzyczeć, zachować się bardzo impulsywnie, czego nie oceniam, rzecz jasna, to ja, mu, to ja go przygotowuję. Jak ostatni etap życia dziecka i jedno z największych wyzwań twoje, twojego, kochany rodzicu, możesz domknąć w momencie przeprowadzenia swojego dziecka na drugą stronę. Ja, ja potem płaczę, ja tutaj mam konkretne zadania do wykonania. W procesie leczenia dość często tak się zdarza, że nawet jeżeli to jest niewerbalnie, to dziecko jest zobligowane, żeby zrobić wszystko i chce zrobić wszystko dla rodzica, bo rodzic marzy, żeby dziecko wyzdrowiało. Natomiast jak przychodzi agonia, jak przychodzi czas odchodzenia, to, to zostaje. I czasami jest tak, że ta agonia trwa bardzo długo. I wielokrotnie mieliśmy takie sytuacje, kiedy prosiliśmy rodziców, czy rodzica, który jeszcze nie dał przyzwolenia na odejście, żeby pochylił się, wyszeptał do ucha: kochanie, jeżeli chcesz, to idź, bo lepiej, żebym ja został tęskniąc za tobą, niż żebyś ty został dla mnie w bólu i cierpieniu, które w agonii trwa. Mieliśmy takie pomysły, żeby te dzieci nasze jeździły na koniach, jeśli mogą, żeby jeździły na wakacje, żeby spełniać ich marzenia, żeby czuły, że żyją. I co jest celem? Celem jest uśmiech dziecka, radość dziecka i spełnianie jego marzenia.
My z naszymi podopiecznymi, podopiecznymi nawet się zaprzyjaźniamy i na pewno przeżywamy my też jako personel. Po prostu jeżeli zaprzyjaźnimy się z rodziną i kiedy odchodzi dziecko, no, musimy z tą rodziną jeszcze być, żeby ją po prostu jakoś utulić. Utulić, żeby im było lżej przechodzić ten okres. Przeważnie jesteśmy też na pogrzebach tych dzieci, które odchodzą i te mamy zawsze wołają: nigdy was nie zapomnę, nigdy. Płaczą nam w ramię, bo idziemy się z nimi pożegnać, więc to, ten płacz też jest taki szczery. I, no i, a nam wydaje się, mnie przynajmniej, daje taką siłę, że ten zespół jest potrzebny, że my wszyscy jesteśmy potrzebni i naprawdę tym ludziom pomagamy. Jest okres, kiedy się smucimy, ale też jest taki okres, kiedy się cieszymy. Kiedy spotyka się rodzina, ona mówi, że przybyło im dzieciątko, że bardzo dobrze się rozwija. Więc to jest dla nas bardzo, bardzo wielka radość. Wielka radość, że ta rodzina idzie w dobrym kierunku, że kiedyś to dziecko swoje, które odeszło, pielęgnowali, bardzo dużo dawali mu serca, a w tej chwili tamto pożegnali, a przywitali nowe i są szczęśliwi. No i my jesteśmy wtedy szczęśliwi. Na pewno trzeba czeka- kochać drugiego człowieka. Uważam, że to jest najważniejsze. Bo cóż innego można powiedzieć.
Karol żył trzy tygodnie. Dwa tygodnie przebywał na intensywnej terapii w szpitalu. Tydzień czasu spędził z nami w domu i u nas w domu też odszedł.
Dzięki temu, że dostaliśmy sprzęt z hospicjum, dzięki temu, że mm, mieliśmy zapewnioną opiekę medyczną dwadzieścia cztery godziny na dobę, Karol mógł z nami być w domu. I bardzo się cieszę z tego, bardzo dziękuję, że, e, że moje dziecko było ze mną przez ten krótki okres, bo tylko tydzień czasu, ale, ale to było mimo wszystko bardzo dużo dla nas. Cieszę się, że odchodził w domu, a nie w szpitalu, że tak naprawdę odprowadzaliśmy go w, tą osta- w tej ostatniej drodze i byliśmy z nim do samego końca. Każdą minutę wykorzystaliśmy maksymalnie jak się dało.
Same przyjście Karola na świat było wielką radością, że żyje, że mogliśmy, że możemy z nim być. Nie wiedzieliśmy ile i tym bardziej każdy dzień napełniał nas radością. Chociaż to były ciężkie dni. Hospicjum to jest życie i to, co najważniejsze, to jest godne życie.
Myślę, że dopóki żyjemy, nie, nie znajdziemy tej odpowiedzi. Zostanie nam ta odpowiedź dana pewnie jak pójdziemy już tam. Przyjęliśmy to, zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy zrobić, a, ale nie mamy odpowiedzi, dlaczego akurat nasze dziecko zostało wybrane tak naprawdę. Jak przytuliłam Karola po raz pierwszy, mimo że e, po policzkach spływały morze łez, to ja byłam najszczęśliwszą matką na świecie, mimo że moje dziecko jest chore. E, I wiem, że nie będę się długo nim cieszyła tutaj na ziemi, ale jaką ja teraz odczuwam ogromną ulgę i radość w sercu, że nie zabiłam swojego dziecka i niesamowicie swobodne życie pod tym kątem.
Ja miałam kiedyś pacjenta, który znalazł się, zachorował ciężko, znalazł się pod opieką hospicjum.
Bardzo przeżywałam jego chorobę, jego odchodzenie. Kiedyś zostałam poproszona tam na wizytę, mimo że był już pod opieką hospicjum, poproszono mnie na wizytę domową. I on, to było dziecko takie koło dziesięciu lat. On zszedł na tematy takie, że zrozumiałam, że chciał powiedzieć, że on odchodzi, że to wie o tym. I ja nie potrafiłam podjąć tematu. I to bardzo mi dało do myślenia. Udałam, że nie rozumiem, co on mi sugeruje. No tak, przeżywam to do tej pory. I to może jakaś taka była inspiracja, że znalazłam się w hospicjum i ech, nie udaję, że nie wiem, o czym mówią. Najchętniej bym powiedziała, no nie, będzie dobrze, wyzdrowiejesz. On już wiedział, że nie wyzdrowieje. Ja wiedziałam, że nie wyzdrowieje. Ale tak najłatwiej powiedzieć, nie martw się, będzie dobrze. A on chciał porozmawiać o tym, że nie będzie dobrze. Bardzo mnie e, zdziwiła jego babcia, która jako prosta kobieta rozmawiała z nim o tym. I, i mówiła mu, słuchaj kochanie, jak tam będziesz w niebie, to pomódl się za babcię. Przerażające, a, a jednocześnie takie właśnie normalne, bo, bo to tak miało być. Czasami obserwujemy, że dziecko czeka, że pożegna się z babcią, że dojedzie tata, że przyjdzie babcia, która nie dawała rady towarzyszyć w ciężkiej chorobie dziecka. Takie, takie sytuacje były. To też życie. To są czasami lata, czasami dni, czasami tygodnie, czasami kilka dni, które, na które rodzice chcą zabrać dziecko do domu, mając świadomość, że y, sukcesu nie będzie, że wyzdrowienia nie będzie. Wie pan, to jest bardzo ważne, żeby na te kilka dni, y, żeby dziecko je mogło spędzić w domu, wśród najbliższych. Nie ma odpowiedzi. To chyba nie w tym życiu. Oczywiście, że myślałam o tym. Nie, go, nie godzę się z tym, ale to wie pan, to yy, nie. A moja praca, moja pomoc właściwie w hospicjum, no to może jakaś próba znalezienia odpowiedzi, czy przeciwstawienia się temu. No nie, to złe słowo. Też nie wiem, jak to panu powiedzieć.
Czasami są takie drobne radości, prawda, że komuś mi się udało pomóc. Udało się wyleczyć infekcję u dziecka nieuleczalnie chorego. Udało się zmienić sondę, udało się poprawić komfort życia dziecka. No, <laughs> ktoś musi to robić, wie pan, ale ja chcę to robić.
Wydaje mi się, że to jest tak, że no dziecko żyje i dopóki to dziecko żyje, to jest nadzieja i trzeba walczyć. A, no i ona chyba walczyła. No może walczyła dlatego, że miała też dla kogo, bo tak naprawdę no to nie można opuszczać, tak? Bo ona leżała bardzo długo w szpitalu, bo urodziła się czwartego czerwca, a do domu przyszła czternastego grudnia. Więc tak naprawdę ponad pół roku była w szpitalu non-stop. No i z tym, że byliśmy codziennie. I, i, i może dlatego, że byliśmy codziennie i że ona wiedziała, że ma kogoś oprócz tych pań, które podchodzą, to może dlatego walczyła. Znaczy, to tak łatwo jest powiedzieć, tak? Nigdy nie należy wątpić. Są chwile zwątpienia, bo każdy je ma. Tylko no, trzeba wziąć skądś siłę i, i walczyć dla dziecka, tak? Bo nie dla siebie, bo często jest tak, że my się użalamy, nie, jacy my biedni jesteśmy, dlaczego nas to spotkało, a tak naprawdę nas nic nie boli. Tylko to dziecko cierpi. A później się robiła coraz bardziej taka normalna, tak? Taka dziecięca. Na rękach i, i w ogóle, i w ogóle. Zresztą chyba najbardziej to dostrzegali ludzie właśnie pracujący z hospicjum, bo to oni nam mówili i oni bardzo często przyjeżdżali i się też dziwili, że, że, że tak szybko idzie wszystko do przodu. Wiadomo, że na nich zawsze można było liczyć. To są ludzie tak naprawdę w tym momencie tacy jedyni przyja- przyjaźni, na których można liczyć i którzy coś podpowiedzą. No i w naszym przypadku się udało.
Los doświadczył mnie w taki sposób, że mój syn zachorował na nowotwór. Nowotwór mózgu.
Bardzo trudne miesiące od momentu postawienia diagnozy w listopadzie do lutego następnego roku, kiedy zmarł. To był taki najtrudniejszy, najtrudniejszy czas w moim życiu. A potem przyszła mi na myśl taka sytuacja, że może moje doświadczenie, bardzo trudne doświadczenie, mogłoby pomóc komuś innemu. Powiem szczerze, nie bardzo wyobrażam sobie y, jakąkolwiek inną pracę, ponieważ y, tutaj traktuje się pacjenta jak podmiot, a nie jak przedmiot i obojętne ile ma lat. Ja przynajmniej noszę w sobie tak ogromny szacunek dla, dla całego, dla całej rodziny, ale też dla tego najbardziej dotkniętego chorobą człowieka, małego, dużego, dorosłego, bo też takich mamy pacjentów. Podstawowe pytanie, które rodzice zadają, dlaczego ja, dlaczego my i dlaczego tak to nas dotyka. Sama też zadawałam sobie takie pytanie, ale też doświadczyłam takiej sytuacji, w której mój syn jako dwunastolatek przyszedł kiedyś do mnie z rysunkiem i pokazał mi go. I pytam, mamo, jak ci się to podoba? No więc zaintrygowałam, zaintrygowana byłam tym rysunkiem, ponieważ on, no, to był po prostu tuszem zrobiony na białej kartce. Dużo się działo na tym rysunku i powiedziałam, że no taki jest właśnie intrygujący, a co chciałeś przez to powiedzieć? No i mój syn, ponieważ widział, że ja jakby nie, nie widzę tego wszystkiego, co on tam chciał pewnie przekazać i narysować, to mm, powiedział, nie, nie, nic, tak sobie tylko bazgrałem. Istotne było to, że on bardzo zadbał o to, żeby ten rysunek powiesić, yy, oprawić go w ramki i powiesić w domu, właściwie w centralnym punkcie mieszkania. I tak naprawdę zaczęłam odczytywać ten rysunek już po jego śmierci. Dostałam z Centrum Zdrowia Dziecka od pani psycholog książkę Elisabeth Kübler-Ross, Życiodajna śmierć.
I tam w jednym z rozdziałów jest taka analiza rysunków, takich spontanicznych rysunków dzieci. No i się okazało, że mój syn zostawił po prostu testament taki swój zawarty w tej, w tej, yy, na tej kartce. Bardzo dużo się tam działo. Ja dopiero później, analizując właśnie w oparciu o tą książkę, dostrzegłam, że narysował swoje oczy, które miał tak trochę lekko zmienione w czasie choroby. Narysował symbol komórki nowotworowej, symbol radioaktywności. To wszystko bardzo dużo takich symbolicznych rzeczy intrygujących i myślę sobie, że to tak zostanie, że będę chyba do końca swoich dni analizowała ten rysunek i będę pewnie szukała odpowiedzi na to, co chciał mi przekazać. Kiedy spotykam się z dziećmi chorymi, dotkniętymi chorobą, obserwuję u nich to, że chcą jak najmocniej, jak najpełniej do końca wykorzystać swoje bycie tu, na tym świecie, do maksimum. To są tacy, tacy wojownicy, tacy, którzy przekazują niesamowicie ważne wartości, bo to często te dzieci mówią, jak ważna jest zgoda, jak ważna jest miłość, jak ważna jest um, myślenie o innej osobie. Ksiądz kapelan, który znał Marka, który rozmawiał sobie z nim i jak poszłam do niego zamówić mszę, bo taką czułam potrzebę, to ten kapelan powiedział: to bardzo proszę, niech mi mama powie, kiedy to Marek zmienił miejsce zamieszkania. I chyba po to pojechałam, <laughs> żeby usłyszeć takie słowa. I myślę sobie, że to tak jest, że mój syn, no właśnie, gdzieś jest.